Pochylmy się z szacunkiem nad mogiłami ofiar zbrodni katyńskiej, uczestnicząc z powagą w Akademii ku Pamięci Ofiar Katynia, Starobielska, Ostaszkowa, aby zachować pamięć o wojsku, które nie poległo, lecz zostało skrytobójczo zamordowane strzałem w tył głowy, o wymordowaniu polskiej inteligencji, lekarzy, naukowców, artystów, duchownych, dyplomatów.
Przypadająca w kwietniu bieżącego roku 69. rocznica zbrodni katyńskiej po raz kolejny przypomina o tragicznych losach polskich jeńców. Wydarzenia z 1940 roku, zapisane na kartach historii Polski krwią i męczeńską śmiercią Polaków, należą do najbardziej dramatycznych. Tam, na nieludzkiej ziemi, zabito wiarę, nadzieję, miłość. Jednym strzałem w tył głowy.
Kiedy 13 kwietnia 1943 roku Niemcy ogłosili, że w lasku pod wsią Katyń, niedaleko Smoleńska, wojska niemieckie odkryły masowe groby oficerów polskich wziętych do niewoli przez Sowietów jesienią 1939 roku, początkowo nikt nie uwierzył. W okupowanej Polsce przypuszczano, że to nowe kłamstwo propagandy Goebbelsa. Gdy jednak zaczęto publikować zdjęcia odkrytych grobów z tysiącami ciał równo ułożonych jedno obok drugiego, ludzi z rękoma spętanymi drutem kolczastym, zamordowanych strzałem w tył głowy. Kiedy zaczęto publikować nazwiska tych, którzy znaleźli się w sowieckiej niewoli i nagle wiosną 1940 roku zaprzestali korespondencji z rodzinami. Kiedy dowództwo polskich sił zbrojnych na Zachodzie zaczęło dochodzić, że zamordowani to oficerowie, których nadaremnie poszukiwano na bezkresnych przestrzeniach sowieckiego imperium, by powołać ich do służby w pozbawionej kadr oficerskich armii generała Władysława Andersa. Bolesna prawda dotarła do świadomości Polaków. Ale dopiero 13 kwietnia 1990 roku Związek Radziecki oficjalnie przyznał się do popełnienia zbrodni.
Katyń to nie tylko dramat niewoli i wymordowania przez NKWD 4,5 tysiąca oficerów polskich zabijanych pojedynczo strzałem w tył głowy w lesie katyńskim.
Katyń to prawda przez długie lata okrywana kłamstwem, przemilczana przez mocarstwa, do dzisiaj spychana na margines świadomości.
Katyń to zbrodnia ludobójstwa, z punktu widzenia prawa jedno z najkrwawszych zbiorowych przestępstw. Zbrodnia przeciwko ludzkości, zbrodnia nierozliczona, nieosądzona przez żadną międzynarodową konstytucję.
Poprzez kraj przeszedł okrzyk grobowy, kiedy kat podniósł znów krwawą dłoń. Pozostały sieroty i wdowy, ojców mężów nastąpił ston. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa u szpon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś.
Twoja rana, ach, jak długo cierpienie Twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś Twoja rana, ach, jak długo cierpienie Twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś Twoja rana, ach, jak długo cierpienie Twe trwa. Ach, jak wielka dziś Twoja rana, ach, jak długo cierpienie Twe trwa.
Zbrodnia katyńska to tylko ułamek Golgoty Wschodu. Ten mord był starannie przygotowany wiele lat wcześniej. Motywy zbrodni są jednoznaczne. Zadanie ciosu elicie narodu polskiego, aby łatwiej go zniewolić i wynarodowić.
W obozie w Kozielsku, zlokalizowanym na terenie dawnego klasztoru, znajdowało się łącznie 4,5 tysiąca jeńców. Oficerowie, profesorowie, lekarze, nauczyciele, literaci, dziennikarze, inżynierowie.
W obozie w Starobielsku, na północ od Charkowa, przebywało około 3900 jeńców. Blisko połowę tej liczby stanowili oficerowie wzięci do niewoli po obronie Lwowa. Ponadto byli tam profesorowie, lekarze, prawnicy, nauczyciele, inżynierowie.
Obóz w Ostaszkowie, na północny zachód od Moskwy, podobnie jak poprzednie, zlokalizowany był na terenach przyklasztornych. Uwięziono tu około 6,5 tysiąca jeńców, oficerów i podoficerów, duchownych, pracowników sądownictwa.
3 kwietnia 1940 roku rozpoczęto jednocześnie likwidację tych trzech obozów. Ewakuacja odbywała się grupami co kilka dni. Część jeńców z poszczególnych obozów wywożono do leżącego na północ od Kozielska obozu Pawliszczew Bór. Z Kozielska pozostałe transporty kierowały się w stronę Smoleńska, a ślad po nich zaginął 13 kilometrów za Smoleńskiem na stacji kolejowej Gniezdowo położonej w pobliżu lasu ciągnącego się do miejscowości Katyń.